Witajcie, cześć. <clears throat> Dzisiaj zajrzymy do filtra powietrza, który był nieczyszczony rok. Tak jak na ostatnim odcinku z czyszczenia filtrów, wyczyściłem filtr i teraz zajrzymy do filtra powietrza. To jest kosiarka Viking MB248T. Więc zobaczymy, jak wygląda po roku użytkowania w różnych warunkach. I były warunki i ciężkie w dużym zapyleniu, i w małym. Więc teraz zajrzymy, otworzymy, jak wygląda filtr powietrza. Mianowicie prezentuje się filtr powietrza w ten sposób. No nie ukrywajmy się. Jest no zabrudzony. Już nie będę nagrywać czyszczenia tego filtra. Już było pokazywane, jak wygląda czyszczenie. Już ten filtr wymaga czyszczenia następnego, żeby wyczyścić, żeby znowu mógł służyć na następny rok czasu. <clears throat> I <clears throat> to w tym odcinku tyle. I zaraz wezmę się za czyszczenie. Dziękuję ślicznie. Do zobaczenia.